Więc siemaneczko, witam was z tej strony Szafranek. Witam was w pierwszej serii na tym kanale. Ogólnie film jest już kolejny, ale serii pierwszej kariery menedżera. W dzisiejszym chciałbym was oprowadzić po tej serii ogólnie, wytłumaczyć wam, na czym to będzie polegać i dopiero w następnym odcinku będziemy podejmować decyzję, kogo sprzedać, kogo kupić. Więc piszcie mi w komentarzu, kogo mam sprowadzić, kogo sprzedać i właśnie. Macie skład ogólnie, jakim składem będziemy rozpoczynać pierwszą kolejkę ze sparingów sezonu przedsezonowych. Więc taki sposób ogólnie, no co mogę powiedzieć, no wszystko co <laughs> się da. No wy decydujecie, a ja akurat wpuściłem teraz Szymańskiego. <laughs> Na pewno będę chciał pożyczyć Dawida Ignacego oczywiście i Przybułka. Dilberto będzie w naszym składzie ogólnie w wyjściowej jedenastce, bo mi imponuje tym, że gra dobrze, więc no.
Więc w taki sposób teraz rozgrywamy mecze. Z Leeds przegrywamy 4-1. <laughs> Na pewno będziemy chcieli sprowadzić bramkarza, oczywiście. Mamy parę bramkarzy na oku. Mam parę <laughs> bramkarzy na oku. Nie, no. I też wasza decyzja, kogo będziemy ściągać, oczywiście. Tu